Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na poranne wypuszczanie kur. Dziś tak nad Krakowem troszeczkę przypruszyło. Dziś a przynajmniej dzieciom nie będzie trzeba wymyślić jaką historię, że żeby Mikołaj dojechał, bo niedługo szóstego grudnia, no i e, przynajmniej <laughs> będzie to, że Mikołaj dojedzie na czas i bezproblemowo. <clears throat> Lubię też e, wypuszczać, jak no, zima to jest powiedzmy taki obraz, w którym pokazuje, czy mamy gryzonie, co podchodzi pod kurnik. I tutaj mamy takie jeszcze na świeżym śniegu, to pewnie była myszka. A tutaj takie większe, takie susy to mógł być szczur. Tutaj te drobne to takie, to na sto procent myszka i tutaj by mógł być jeden szczurek. Ale to gdzieś przychodzi z zewnątrz, także jeszcze <clears throat> pod kontrolą. No i powiedzmy nie ma tego masy. Ja tutaj przedtem sprawdziłem to dookoła. Nie ma lisa, to też ważne, że nie podchodzi lis. Nawet jeżeli jak nie, może się tak zdarzyć, że kura, któraś kura zostanie na, na zewnątrz, to, to na takim właśnie świeżym śniegu to od razu widać. Już mają wszystko przy, przygotowane i wyku-, teraz powypuszczam je po kolei. Już tutaj przeszedłem wszystko. Mamy pierwsze, które będą wypuszczone. Kury będą miały, <clears throat> one tak niepewnie wychodzą na śnieg. I tutaj mamy następne, które już też czekają. Ale <clears throat> zero takiej odwagi. <laughs> Boją się śniegu, choć już w tym roku był śnieg. Także to nie jest nowość. Te młode kury jeszcze nie widziały śniegu. Ale znaczy widziały, no to powiedzmy ten drugi raz. <clears throat> O, ale boją się. Już mają wszystko przygotowane. <clears throat> Też mam takich część dyń. Też fajnie jest dawać kurom takie warzywa. One fajnie powydziubują. Powydziubują dynie. I zaraz poczekamy, jak wyjdą, ale już coraz bardziej śmielsze są. Ale te młode jeszcze będą miały drugą część sprzątane. U mnie wszystkie kury są na trocinach. Uważam, że no to jest alternatywa do słomy. Łat-, ładniej się e, Może jest tylko tyle, że troszeczkę pyłu jest w trocinach. Staram się to odpylać w razie jak to jest możliwe, żeby to wyodpylać te trociny, żeby to zapylenie jednak w tych trocinach, bo to tylko chodzi o ten pył, który jest w trocinach. I dzisiaj, w dzisiejszym filmie chciałem e, tak powiedzieć o, w sumie nie o kurach, co o indykach. Tutaj mamy takiego pacjenta, który tam poszł, taka pani indyczka i ona była <clears throat> w ciężkim stanie i została wyciągnięta. Zaraz powiem też jak i innym też pewnie to pomoże. Przez to, że ona tam pójdzie i przez to, że <clears throat> te już dni są krótkie, no, bo to jest też ważne, żeby... O, jak lotne. U, jaki ten kogut. Przez to, że są te dni krótkie, to nieraz jest tak, że no nie, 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 nie zobaczę w porę, jak się coś rozwija. No i tak było w tej, w przypadku tej indyczki. Troszeczkę miałem nagrać wcześniej to, ten film, w jakiego stanu jest tego, ale e, no nie dawałem jej dużych rokowań, bo już za późno było to zobaczone na takie zwykłe środki. Ale mimo wszystko, ona gdzie ona jest? Ona jest tutaj. Ona widać, że jeszcze nie jest takiej stuprocentowej formy, ale już głowa jej się zaczyna czarna robić. Czerwona. Była czarna, taka siwa. Przeważnie takie te, to tak zwana czarnogłówka u, u indyków. I wtedy obserwacja to pewnie jedno z najważniejszych, ale już ładnie je. Dlatego też ją chciałem pokazać. Tutaj ta po lewej, taka siwa z jednym takim czarnym piórkiem. Co? O, tutaj przyniosłem im tak samo e, poplon. Bardzo lubią. Tutaj e, zrywam. No i co ciekawe, e, sarny też <clears throat> bardzo też poplon i są tylko miejsca, niektóre takie place, które zostały takie zielonego, a no reszta już jest umrożone takie tego, ale te zielone jeszcze liście, tak jak widać, ładnie to, to jedzą jeszcze to, co z tej zielonki, bo trawy jak, no to jak jest trawy teraz jest jak na lekarstwo, a ten poplon, proszę zobaczyć, no. I to jest najważniejsza zielonka. A wracając do, do indyka, <clears throat> bardzo często mm, dolegliwości u indyka to oprócz tego, że ten indyk y, Jest taki ospały, taki zakłada głowę pod, pod skrzydło. No widać, że ona jeszcze nie jest taka. To dodatkowo e, takie odchody są to powiedzmy taka typowa e, jajecznica, żółte, rzadkie odchody. I co trzeba zrobić? Pierwszą rzeczą, nie wziąłem akurat ze sobą, to zastosować węgiel aktywny. Jeden, dwa dni e, w zależności i tak jak w moim przypadku węgiel aktywny to zapobiega już tych, tym biegunkom. I drugą rzeczą taką, e, które e, trzeba zastosować, to pieprz. Pieprz e, mielony, powiedzmy takie na szpicu łyżeczki. Tylko trzeba nie, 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 nie zapominać, żeby ten e, indyk miał dostęp cały czas do, do wody. To w ciągu dnia trzeba to zrobić, podać i w ciągu trzech, czterech dni jest to e, do usunięcia. Węgiel aktywny plus pieprz. Węgiel aktywny to raz, że reguluje e, pracę jelit, no i, i, i zapobiega biegunkom. Wtedy te indyki, ona jeszcze jest, powiedzmy, nie jest jeszcze takiej stuprocentowej formy. Wolala. Jak się pięknie prezentuje, ale poleci do sąsiada. Tuje są wysokie na... <laughs> To są kury wysokolotne. Ale też taka kurka takiej, powiedzmy, klasy wystawowej. Ale boją się? Przecież już nie pierwszy dzień ten śnieg. I potrafią, te powiedzmy, te tuje mają wysokości hmm, trzy metry i one potrafią prze... O, to sfrunęła. Przelecieć na, na drugą stronę. I wracając <clears throat> do, do indyków. To jest mm, alternatywa dla, dla, do antybiotyków. Taka kuracja, ja to, to zdarza się rzadko, ale się zdarza przez to, że no ta pogoda różnie to nieraz y, bywa z tą pogodą. I te indyki najważniej, bo powiedzmy następna. Boją się strasznie. Indyki są bardziej takie delikatne i takie na, na właśnie dolegliwości żołądkowe, żołądkowo-trawienne to są powiedzmy tak bardziej narażone. No ale powiedzmy, że w ten sposób można łatwo sobie z tym poradzić. Tylko tak jak mówiłem, no nie można przespać tego momentu, bo później już jest, już wtedy już nic nie pomoże. Powiedzmy taka, taka metoda dla osób, które, osób, które by chciały albo miały jakieś tam dolegliwości z indykami, no bo tak jak no, w wielu przypadkach e, osoby, które kupują indyki gdzieś tego, no to wystarczy troszkę stresu, to To takie właśnie takie dolegliwości. Jest indyk fajnym, ale jest <clears throat> takim, takim ptakiem fajnym, takim bardzo spostrzegawczym, ale też wrażliwym. Takie, no trzeba, trzeba po prostu dbać bardziej niż o kury. Kury, powiedzmy, jak są prawidłowo prowadzone, to nie ma, nie ma powiedzmy z nimi kłopotu największego. A indyki jednak przez to, że są takie bardziej delikatne, to nieraz się zdarza, że, że coś się podzieje. W tym roku było ładnie wychowanych, były też filmy z indykami, które były wychowywane. No i powiedzmy, że e, jak jest wyprowadzana taka linia tych indyków, o i co jeszcze mogę powiedzieć? E, y, byłem u, no zdarzało mi się z zeszłego czy wcześniej, w wcześniejszych latach mm, e, próbowałem leczyć indyki przez weterynarza i te środki, które podawał, no to <clears throat> na cztery indyki ja liczyłem, leczyłem właśnie w ten sposób trzy i wszystkie trzy przetrwały. E, spróbowałem u weterynarza jednego i indyk nie przetrwał. Także to powiedzmy takie statystyki. Dlatego <clears throat> bardzo ciężko weterynarze podają praktycznie zawsze jeden środek. Naprawdę trzeba byłoby trafić na, na takiego weterynarza na poziomie. Reszta, reszta to tak, tak jak mówiłem, no jeden środek na, na wszystkie dolegliwości. Przeważnie to jest doksycyklina, e, też jest <clears throat> trychonidazol, trychonidazol e, podawany przez, e, przez weterynarzy. To powiedzmy takie jeden, dwa środki, które mają być złotymi środkami na wszystko, a nieraz, nieraz wystarczy podać takie, tak jak ja już z doświadczenia to mówię, pewnie, że nie nieuleczalne pewnie <clears throat> wszystkie choroby albo dolegliwości, ale tak jak mówiłem, no statystycznie na cztery indyki yy, trzy moje, moimi metodami były wyciągnięte, a jeden, który był leczony przez weterynarza, no to niestety padł, już nie było co ratować. Antybiotyk jednak raz, że nietrafiony, <clears throat> a dwa, e, wyniszczę jeszcze bardziej tego, no i, i, i nie, no organizm już jest tak wymęczony, że już nie daje, nie daje rady. Także e, jeżeli e, komuś by to było przydatne, tutaj mamy taką ładną kurkę, ogólnie fajnie.
I <clears throat> też co chciałem powiedzieć, prowadzenie. Najważniejsze jest prowadzenie. Jeżeli są w dobrej kondycji kury, no to nawet jeżeli przychorują, to łatwo właśnie takimi środkami e, e, typu e, pieprz, który pobudza. Najważniejsze, żeby e, nie przestawały jeść. Jak jedzą kury, czy, czy też tak jak w tym wypadku indyki, to jeszcze coś z tego będzie. Przestają jeść, wtedy są, zaczynają być kłopoty. Najważniejsze tego, dlatego pieprz e, nie dość, że działa rozgrzewająco, to jeszcze e, pobudza, e, pobudza e, układ trawienny i te, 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 te ptaki chętnie jedzą. Tutaj mamy takiego ładnego koguta. I w ten sposób właśnie, jeżeli będzie to jej już, jak będą już jadły, no to wtedy już wszystko, wszystko po prostu można już zrobić. Już tak, już mamy, no i poza tym, jak jest ptak w dobrej formie, w takiej dobrej kondycji prowadzony, no to z pomocą łatwiej mu jest wyjść z tych dolegliwości, z tej choroby, która by go dopadła. No takie, takie te kurki są. To są niektóre takie też takie cytrynowe. Te ma na, na różyczkowym takie kurki w tym roku były dołożone do, do stada. Jeszcze takie część jest takich młodych kurek. Niektórzy, e, e, niektórzy biorą i tak skupiają się na, na jajkach. U mnie nośność jest niska. Żebym nie powiedział, że jest bardzo niska. No, nie ma nawet e, co mówić, no same kury są młode, jeszcze nie zaczynają nosić. Troszkę zimno jest u mnie, e, taki sezon e, na jajka <clears throat> ogólnie lęgowy zaczyna się od stycznia. Wtedy kury są dzielone na, na, e, na stada, na, na gatunki. Teraz wszystkie są pomieszane, tak jak widać, no koguty, jeszcze niektóre młode. Zostało tam z tego zeszłego roku kilka starszych kur, no bo nie było, nie było co jakimi wymienić tymi kurkami. No ale ogólnie tak jak widać, no nie ma kłopotów, kłopotów. No i tak jak, tak jak widać, bardzo e, też fajnie da, podawać ten poplon teraz, zwłaszcza że, że no tej trawa jak, jest jaka jest, a one potrzebują, kury potrzebują trawy. No i co też, o, proszę zobaczyć, tak za <clears throat> kret wykopię. One je wyjadają zawsze tą ziemię po, po krecie. Taką zawsze taka ziemia świeżą. E, lubią tak samo indyki. No i też co, co ważne, one tutaj mają przywożone raz w tygodniu co najmniej e, wiadro takiego świeżego piachu. I mm, dużo e, osób, które tam e, kręcą takie powiedzmy filmy o kurach, Z, przykłada uwagę do karmienia. A karmienie ważną sprawą jest, ale też jest, albo najważniejszą, to jest trawienie u kur. E, kury e, muszą mieć coś, co wspomaga trawienie, typu piasek, e, jakieś e, kamyczki. To jest bardzo ważne, żeby kury dostawały. U mnie jeszcze dostają gryt po gołębiach, uwielbiają gryt taki czerwony, uwielbiają kury. Nagram też filmik właśnie przy podaniu tego grytu. Tutaj mam taką ciekawą kurkę. Wygląda z, y, jak, troszkę jak kogut, ale niby to jest kurka. To jest takie połączenie <clears throat> legbara z, z dominantem niebieskim na e, kolorowe jajka, na niebieskie takie jajka. No ale zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. I tutaj mamy resztę tych kurek. No i indyki. Miało być ich więcej, ale też miejscowo też nie pozwala na, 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 na większe. Będzie teraz w styczniu będzie tutaj e, robiona taka selekcja. Zostaną tylko te najlepsze, e, takie do, <clears throat> do takie stada lęgowe będą na, z najlepszych e, kur robione. Tutaj mamy tutaj taką z kochinów dwie kurki. One jeszcze takie młodziutkie są, ale, ale tak jak widać ten poplon. Jeszcze są takie miejsca, w których można jeszcze takie znaleźć ten poplon całkiem, całkiem przyzwoity. Jeszcze takich potężnych mrozów nie było. No i tak jak widać, no i ten smak taki troszkę ostry tego poplonu. Lubi, kury, indyki to, tak jak widać tutaj, to właśnie ta indyczka, która, o której mówiłem, ona była w bardzo ciężkim stanie. Ja już yy, myślałem, że nie dam sobie z nią rady. Późno, tak jak mówiłem, nieraz zdarzy się tak, że no, no wieczorami już później nie, nie, nie widać, jak kury jak wejdą, no to, e, to już ciężko zaobserwować w środku. I chwila nieuwagi, takie nie, nie było e, od razu zareagowane. No i to powiedzmy, to e, działania były w ostatniej chwili. Ale udało się, już teraz dochodzi do formy, także coś z tego będzie. Także pozdrawiam wszystkich. Zapraszam, będą teraz właśnie większość filmów z kurami. E, te my... Ola. Boją się te młode kury, strasznie się boją jeszcze śniegu, choć nie jest go dużo, ale boją się. No i zawsze te wolą te miejsca, gdzie są nieośnieżone. Tutaj jest tak jak na, na, na tą chwilę jeszcze z drapieżnikami jest spokojnie, tak jak mówiłem, no fajna jest e, ta pogoda, jak jest zaśnieżone, wtedy widać, bo nieraz się zdarzy, że Te, raz, że te gryzonie, zobaczyć jakiej tam ilości są, a dwa, e, czy lis nie pod, po tego, bo jastrzębia pewnie nie zobaczy, ale lisa już bardziej, już te odbite ślady. No tak jak mówiłem, no nieraz się tak zdarzy, że któraś kura prześpi, ja nie zauważy, zostanie gdzieś yy, na zewnątrz, no i to może być dla niej ostatnia noc. Także pozdrawiam wszystkich i, i zapraszam na kolejne filmy. Jeżeli się podobało, kciuk do góry i do zobaczenia.